Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.
Cześć, z tej strony Oskar, kanał Moto Retro Press, ratujemy Polonezy. Na razie taki sezon ogórkowy, mamy lato, więc możemy troszeczkę sobie pogadać i pokazać coś troszeczkę innego niż tylko grzebanie przy moich polonezach, ale ja wkrótce do tego wrócimy. Bardzo chciałbym, żeby już do mojego Borewicza wstawić skrzynię biegów i rozrusznik. I mam nadzieję, że jeszcze w ciągu tych wakacji uda mi się go już wyremontować, po prostu odmalować. Mam nadzieję, że odłożę odpowiednią ilość pieniążków i będziemy mogli z Arkiem coś już zacząć tam działać. Na razie po prostu byłem chory i to bardzo mocno chory, ciężko. Nie miałem siły po prostu. Po prostu Arek jakiś czas temu do mnie zadzwonił, żeby po prostu do niego pojechać i wymienić tę skrzynię biegów, ale tak się strasznie czułem, że po prostu nie dałem rady. Nie dałem rady wstać z łóżka. Już nie będę mówił o szczegółach, kto tam inne moje kanały ogląda, to wie, co mi się działo niestety. No. Więc zostawmy ten temat, mam nadzieję, że niedługo do Polonezów wrócimy. Natomiast dzisiaj coś też związanego z FSO i z Polonezami. Tak jak mówiłem na jednym z ostatnich filmów, gdzie pokazywałem, gdzie trzymam moje części od Polonezów w mieszkaniu, w szafkach, to właśnie w tych szafkach robiłem ostatnio porządki. I poznajdowałem najróżniejsze stare retro rzeczy z lat 80., 90., a i starsze jeszcze z lat 50. nawet poznajdowałem różne rzeczy. I będę chciał wam tych parę rzeczy pokazać. To były po prostu rzeczy mojego dziadka. I nie tylko zresztą mojego dziadka, mojego ojca parę rzeczy znalazłem. No, związane z polonezami oczywiście, no, albo ze starymi samochodami, tak? To będę wam chciał w najbliższej tutaj przyszłości pokazać. Między innymi stare zdjęcia, stare dokumenty mojego dziadka, stare zdjęcia, jak miał Warszawę, FSO Warszawę, jak miał Gaza 67, no i różne inne samochody, które naprawiał i po prostu, bo był mechanikiem. Ale dobra, to na przyszłych filmach, jeśli chcecie to, żebym wam pokazał, to napiszcie w komentarzu. Natomiast znalazłem też coś jeszcze innego. W ogóle tak, w takim kawałku gazety była zawinięta płyta winylowa. Nie mam niestety adaptera, żeby tą płytę winylową odsłuchać, ale odłożyłem ją na bok, jakby coś, to możemy kiedyś ją odpalić, nie? W sensie, co tam na niej jest, bo nawet nie wiadomo. Ale wróćmy do tej gazety. Już miałem to wyrzucać. Kawał śmiecia, kawał papieru. Ha, tutaj jest coś związanego z polonezami. I coś, co warto będzie, żebym ja tutaj uwiecznił na filmie, zwłaszcza, że kocham te samochody, kocham FSO i wszyscy kochamy, tak? Więc coś tu chciałem bardzo wam ciekawego pokazać i opowiedzieć pewną historię. Także no, rozłożę to, położę na podłodze, ta gazeta w ogóle pożółkła przez te 20 parę lat. I zobaczcie, co tutaj Mam. Później to też zeskanuję, żeby to nie przepadło i wstawię też na Facebooka, na internet i tutaj do postów na karcie społeczność na YouTubie, żebyście mogli też w dużej i w dobrej jakości to zobaczyć. Jeśli ktoś też potrzebuje, to być może do jakichś materiałów, do kolekcjonerskich czy coś, do jakiejś historii Poloneza czy coś, bo widziałem, że ktoś tam książkę w ogóle o Polonezie pisze, jakby ktoś takie rzeczy potrzebował czy coś, do jakichś zbiorów archiwaliów, to ja to chętnie udostępnię, na całą tą gazetę mogę i dać to, albo po prostu te skany mogę wysłać gdzieś na maila, jeśli ktoś potrzebuje. Także przestawiamy się, położę to na podłodze, wezmę kamerę do ręki i wam pokażę, co tutaj ciekawego jest i opowiem jeszcze jedną historię. No kawałek gazety, wielkie Michalo, co ten Oskar znowu wymyślił? Mniej libacji pod chmurką. Zgodnie z planem, wojewoda na sesji. I kierunek dla Łomży. Ale odwrócimy. I proszę zwrócić uwagę, już miałem to mówię wyrzucać, ale proszę zwrócić uwagę. Mamy reklamę. Autoryzowany dealer Star Żuk Lublin i Andoria LDV. Firma TEC albo TEC się powinno czytać może. Ulica Pierwszej Armii Wojska Polskiego 2A. Nawet są telefony. Zobaczcie, jakie kiedyś były krótkie telefony. Młodzi mogą nie pamiętać, ale starsi na pewno pamiętają. I mamy logo Star, FS Lublin i Andoria. Także to też zeskanuję. A niżej mamy firma Tor SA, autoryzowany dealer, fabryka samochodów w Lublinie, więc też Lubliny sprowadzali. Mimo że tutaj druga firma też sprowadzała coś z FS Lublin, prawda? Może i tu, i tu można było Lublina kupić. No i można było też kupić Żuka, albo części do Żuka. Szeroki wybór wszystkich modeli, gotówka, raty, leasing. Choroszczańska 24. Są też numery telefonów, nawet faks jest i od 7 do 15 to było czynne. Skupujemy silniki Poloneza i S21 Żuk, Nysa, Tarpan. I później pewnie wstawiali do innych zużytych już, zamiast zużytych już silników w innych właśnie samochodach, właśnie w Polonezach i właśnie tutaj pochodnych od Warszawy, nie? No dobra, i tutaj to, co najciekawsze moim zdaniem. Polonezy Caro, Truck, FSO, Białystok, ulica Wierzbowa 10. Krótkie, przedłużane, pięcioosobowe C15, czyli to były te chyba Citroeny. Spektrum, firma, premia w czasy dla dwóch osób. I nie jestem pewien, czy to był ten sklep, ale kiedyś był sklep na Hetmańskiej, która jest tak jakby przedłużeniem Wierzbowej, więc nie wiem, czy to był ten sklep, ale kiedyś na właśnie Hetmańskiej, tam obok Auchan, no ten budynek jeszcze nadal jest. Na samej górze, na dachu był taki neon w kształcie logo FSO.
Czerwony oczywiście. Później niestety on się rozpadł, rozwalił i z tego co wiem, być może osoby z Warszawy mnie teraz oglądają, to jeśli tak, to bardzo proszę tutaj o zainteresowanie i o pomoc w tym temacie, ponieważ dowiedziałem się właśnie od autora strony Neony Białostockie na Facebooku, czy Neony Białystok, czy tak jakoś się nazywa. No jest taki pasjonat, który się pasjonuje właśnie neonami, które były i są w Białymstoku, że ten neon i te litery FSO trafiły do Muzeum Neonów w Warszawie. I tutaj właśnie pytanie do osób, które są w Warszawie, czy moglibyście odwiedzić to muzeum i dowiedzieć się, czy te litery FSO tam są. Może kiedyś udałoby nam się ten neon odbudować. Byłoby to fajnie, chociaż z tego co wiem, to nie przetrwały wszystkie. Chyba tylko dwie litery przetrwały, jednej chyba nie ma, no ale można będzie jedną dorobić, prawda? No i neon ten wznowić. Ja jako, że jestem z Białegostoku, fajnie by było to wznowić. A tego, jeśli to był ten sklep, bo nie wiem, nie byłem nigdy w nim, bo jeszcze wtedy nie miałem Poloneza przecież. Bo może to jest inny sklep. Tam w okolicach właśnie Wierzbowej i Hetmańskiej sporo jest takich motoryzacyjnych sklepów, właśnie różne jakieś warsztaty, myjnie, stacja kontroli pojazdów, no dużo takich tam i komisy samochodowe są, więc no to mógł być ten albo ten drugi sklep. Więc tutaj też na pamiątkę warto to uwiecznić, że coś takiego było, że sprzedawali tam Polonezy Caro i Polonezy Traki i Citroeny C15. I tutaj jeszcze jeden sklep, partner Nissana, Nissan Poland, autoryzowany dealer Krzysztof Musiński, Aleja Tysiąclecia Państwa Polskiego 11. To niedaleko mnie, niedaleko mieszkam, ale też nie pamiętam zupełnie tego salonu. Mieli Nissany Micra, Primera, Terrano, to terenowy był właśnie, Patrol i Serena. Atrakcyjna sprzedaż do końca sierpnia. Auto alarm i alufelgi gratis, sprzedaż ratalna i PTS. Nie pamiętam, co to było PTS. A tu co mamy napisane? Wysoka bezawaryjność potwierdzona przez... Lata gwarancji, ale ile? 3 lata? 2 lata? No tutaj mamy niestety przerwane. No, także to tyle. No, postaram się te wszystkie reklamki zeskanować, wstawić na Facebooka, na YouTube'a. Mam nadzieję, że komuś to się przyda, że chociaż ten filmik jakąś taką część historyczną tutaj przekazał, że to się Wam też podobało. Jeśli macie jakieś takie w ogóle stare gazety, stare reklamy, to zobaczcie, czy tam nie ma właśnie jakichś reklam polonezów czy innych polskich samochodów. Fajnie to uwiecznić, zeskanować i gdzieś puścić w internet, żeby to nie przepadło. Taka cząstka historyczna. Także na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy chcecie też, żebym pokazał Wam te zdjęcia mojego dziadka i jeszcze mam parę innych fajnych samochodowych takich dokumentów. Na razie może nie będę zdradzał jakich, ale też warto będzie o nich jakieś filmiki nagrać. Także na dzisiaj to wszystko. Wyczekujcie wkrótce właśnie filmów z Polonezem Borewiczem i Caro Plus na moim kanale. Cześć!
A i jeszcze jako ciekawostkę mogę powiedzieć, bo tu nie zauważyłem jeszcze z drugiej strony gazety. Jest, zobaczcie, syndyk masy upadłości PTSB Transbud Białystok sprzedaje po cenach umownych części zamienne i akcesoria do samochodów Kamaz, Tatra, Jelcz. Łożyska, paski klinowe, dystrybutory olejowe, parowy kocioł wulkanizacyjny, ubrania watowe, narzędzia używane i tym podobne. Informacje, taki i taki numer, adres Białystok, ulica Kombatantów 4. No to też taka ciekawostka. Kamaz, Tatra i Jelcz. Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.